Żeby przystąpić do sieci, trzeba przejść przez pewien proces weryfikacji i trzeba spełnić pełne, pewne wymogi. To też wpłynie na to, że ten nasz produkt właśnie będzie um, postrzegany z takim większym zaufaniem. Myślę, że ludzie częściej będą po niego sięgać. W dwa tysiące dziewiętnastym roku, kiedy mieliśmy swój pierwszy rok, można powiedzieć, taki objazdowy, na których, podczas którego jeździliśmy na różnego rodzaju jarmarki, no to byliśmy na ponad trzydziestu jarmarkach różnych tutaj w regionie. A w dwa tysiące dwudziestym na dwóch, w tym jeden był w Pszczynie na Śląsku, więc to nawet nie jest nasz region, no ale już y, musieliśmy się łapać tego, co było, tak? Więc jakby sprzedaż była mocno utrudniona, dlatego postanowiliśmy w tym roku dopracować sklep internetowy. No i chyba pójdziemy w tym kierunku, żeby mieć jakąś alternatywę w sytuacji właśnie, gdyby obecna sytuacja jakoś bardzo się nie poprawiała w najbliższym czasie. Syropy ziołowe, syrop z lawendy lekarskiej, syrop z mniszka lekarskiego, syrop z, owo- z owoców bzu czarnego oraz syrop z płatków róży. E, najpierw robimy wywary, dodajemy cukier i pasteryzujemy. W zwykły, tradycyjny sposób w garnku. No, na, na razie to są produkty z gospodarstwa, które robimy w, w swojej małej kuchni w taki tradycyjny sposób. Nie mamy na ten moment jeszcze tak dużego zapotrzebowania i nie jest tak duże zainteresowanie naszymi produktami, żebyśmy musieli tą produkcję jakoś powiększać. No ale jak wejdziemy do sieci, to nie wiadomo, co się wydarzy. Założyliśmy plantację lawendy, to jest raz, więc też chcieliśmy przetwarzać jakoś te kwiaty i takim jednym z głównych produktów lawendowych, które się przygotowuje z kwiatów, są właśnie syropy. No a z racji tego, że mamy gospodarstwo, w którym rośnie również bez czarny, dzika róża i mamy łąkę, na której można pozyskać różne zioła, to je również przetwarzamy. A to się wzięło z tego, że moja babcia się tym zajmowała i tak naprawdę w moim domu podczas infekcji zawsze były te ziołowe syropy, które, syropy, nalewki, różne rzeczy ziołowe, które gdzieś tam się przewijały na pary. <clears throat> No jakby idziemy w tym kierunku i tak naprawdę jeśli chodzi o receptury, to nową recepturę musieliśmy zrobić faktycznie na syrop lawendowy, a pozostałe syropy są odtworzone razem z mamą <clears throat> z tych, które robiła babcia.